Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Wojsko kropka P L dziewięćdziesiąt cztery, ale to już pewnie wiecie od zawsze. A ja witam was w Call of Duty Warzone w tak zwanym Nuke Event, w którym to będzie zniszczenie Werdańska. Część pierwsza. Wow! Nie kuźwa. <laughs> Nie, nie będzie zniszczenia Werdańska, będzie wyjebanie Werdańska. <laughs> Nie no, żartuję, śmieję się. Nie. Ogólnie ja jestem taką osobą, która od jakiegoś czasu po prostu te wszystkie eventy i tam miała totalnie w dupie. Ale wiecie, jak zacząłem tak naprawdę e, na tym całym YouTubie, powiedzmy to, e, e, nazwijmy tak, jasne kurwa, mhm, w głowę, mhm, w głowę, patrzcie na to, patrzcie kurwa. Widzicie? Widzicie? Kuźwa, zgłoś gracza, oszustwo kurwa, tak, oszust, oszust, to jest chiński oszust, nie wierzcie w te, w takie rzeczy. On miał kurwa aimbota, classbota, b-bota, c-bota, kurwa, A B C D E F G H D J K, I J K, bota, kurwa. Wiecie o co chodzi. W ogóle lobby się zmniejszyło ze stu pięćdziesięciu osób do stu. Może dlatego, że wypierdalało ludzi w chuj. <laughs> Pewnie. Przestań do mnie strzelać. <laughs> e, tak więc zobaczymy, co to będzie. Znaczy się, powiem tak. Pierwsze pół godziny miałem nagrane, ale powiem wam, że wyglądało to tak gównianie. Wypieprzało nas z maklerem, to tamto postanowiłem usunąć ten materi-, e, tamten film i jeszcze raz to zrobić. Wiem tylko, że mis-, e, to jest mniej więcej w taki sposób, że jeśli się umrze, to zostajemy zombiakami. Przetrwaj. Mamy około jedenaście minut na to, żeby przetrwać. Jeśli się zginie, e, to... No to chuj, że tak powiem. <laughs> E, jeśli się zginie, no to jest się... Okay. Mamy strzelbę i... Mamy strzelbę jak dwanaście tylko. Mamy tu wrogiego kolosa. O kurwa. Tak, e, są tutaj pancerze kolosa. Kiedyś wam e, nawet na... nagrałem taki e, s, e, specjalny tryb.
Mam ciężarówkę, a ty nie, bo ja jestem szybszy, a ty nie. He, he, he. I mam cię ogólnie, gościu, we dupie. Tak dobrze słyszałeś, we dupie. Nie w dupie, tylko we dupie. Żeby cię <laughs> upokorzyć. Kim ja cię? Dobra, ogólnie sprawa wygląda tak, że jeśli wjedzie się w obszar taki o właśnie, to cię w gaz wpierdala. Masz, masz maskę przeciwgazową, ale pamiętaj, że ta maska się kiedyś zniszczy. E, ogólnie Verdansk zostanie wysadzony, tak więc to jest ostatnie takie, <laughs> nazwijmy to ostatnie takie podrygi tego, że Verdansk jeszcze coś tam jeszcze istnieje. Nacieszcie się póki możecie, gdyż tryb Warzone, czy też... Kurwa, czy ja przed chwilą zrobiłem w miejscu praktycznie się obróciłem? Kurwa, to jest możliwe, bardzo możliwe. Dobra, tak więc sobie trochę poczekamy. Mamy do końca jeszcze osiem trzydzieści. E, wiecie co, ja tu myślę, że wytnę i po prostu wznowię jak coś wytnę. Znaczy, no tak wytnę to, kurwa, mam takie mo... Chociaż nie wiem, czy będę wycinał. Tak więc... Je... Jest dwudziesta pierwsza czterdzieści dwa. A mi tu ktoś do chuja wafla nade mną wierci, rozumiecie to? Jest środa. dwudziesta pierwsza czterdzieści trzy. dwudziesta pierwsza czterdzieści trzy, a mi ktoś kuźwa nade mną wierci. Ja jebę. Wypierdalaj.
Już dobrze. Ja prowadzę.
No. <laughs> A więc gościu się kurwa <laughs> no nie spodziewał. Albo się, nie wiem, się spodziewał, albo nie, nie wiem. W każdym bądź razie mam jednego zombiaka zabitego. A strefa się coraz bardziej zmniejsza. Proszę państwa, ona się zamknie prawdopodobnie gdzieś tutaj.
Słyszę zombiaka. Mam siedem minut jeszcze. Przetrwaj jeszcze siedem minut, albo cię zeżre zombie. <laughs> Logiczne. No w chuj, milordzie. Dobra, makler widzę tutaj już przyleciał. Co ty, co my tam mamy? Będziemy się poruszać, tak myślę, nieco ze strefą. Ale wiecie, tak powoluśku. Tak powoluśku, powoluśku wjedziemy, będziemy jechać, ba, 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 nachyleni pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Dlaczego? No bo kurwa tak. Yy, dobra, okej, widzę, że... Yy, spieprzaj typie, nie gram z tobą, zapraszam cię do gry, weź wypieprzaj. Nie znam cię jakiś chiński pedrylu, czy tam japoński kutafonie. Kogoś rozjechałem! <laughs> Nie, zostawcie mi go! Kurwa! Nie! Zja-, zjadłem mnie zombiaki, kurwa, kurwa! Ko, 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 kurwa! Da, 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 dla, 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 dlaczego? A dlaczego nie? O, tu widzę jakiegoś kmiota. K, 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 kmiota, za dużo zombie, kurwa. <laughs> Ze, zjadłem cię, kurwa, pomiocie szatana tencyjna, kurwo. <laughs> Jak ja uwielbiam! Dobra, mogę w ogóle tam wskoczyć? Pewnie mogę. <laughs> Mogę, kurwa! Patrzcie, jaki ze mnie Spider-Man! <laughs> I am Spider-Man! Dobra, strefa się coraz bardziej tego... Wy tego, wy tego wywuje, że tak powiem. Nie! Umarłem? Nie. Wiecie dlaczego nie umarłem? Bo jestem zombie!
Makler zabił Kombaxiller. Wyeliminuj pozostałych ludzi. E, skurwysyny, chodźcie tu. Zeżrę was, kurwa, jak papkę pierdolę. <laughs> Co to się kurwa dzieje? <laughs> Wyeliminuj pozostałych ludzi. dwudziestu jeden, drodzy państwo! dwudziestu jeden kutafiszonów! Trzeba wyrżnąć, wyrżnąć, jakby to powiedział król Foltest z Wiedźmina dwa, wyrżnąć mi to robactwo! Chociaż w sumie czy tym, tak patrząc, czy tym robactwem czasem w tej chwili nie jest chociażby na ten moment yy, nie są zombiaki? Przepraszam? Zostało piętnastu kutafiszonów, czternastu kutafiszonów! Makler, biegnę do ciebie, znaczy się skaczę kuźwa do ciebie. Biegnę ci pomóc! <laughs> O kurwa! <laughs> Chodź tu kurwo! Nie ty kutafonie, wpierdolę cię kurwa! Zapierdolę ci! Leci atomówka! Przepraszam. Co tu się...
Dowodzenie, z przykrością zawiadamiam, że Werdańsk upadł. Wszczęto protokół izolacyjny.
I głowica nuklearna rozwaliła Werdańsk. Czas na zniszczenie Werdańska. Część druga.
Scheiße.
Woohoo!
Voll langweilig, ey, voll langweilig. Keine langweilig, hast du das verstanden?
<laughs> Jakieś Germańcy się odzywają.
Habe ich verstanden.
Oczywiście tutaj tą końcową scenę też wam wrzucę w, jako oddzielny. Tak więc, moi drodzy, tak oto prezentuje się Zniszczenie Werdańska, część pierwsza. Ponoć tych części ma być pięć albo cztery, coś koło tego. Gratulujemy ukończenia pierwszej części wydarzenia Call of Duty Zniszczenie Werdańska. W nagrodę otrzymujesz prezent, wizytówka, protokół izolacyjny. Hurra! <laughs> No, tak więc ot tak się oto prezentuje protokół izolacyjny. Ba, ba, ba. Zniszczenie Werdańska. Tak! Wiecie, nawet zrobię he, screena. <laughs> Z, zrzut ekranu pierdyknę. Tak oto, moi drodzy, kończy się Zniszczenie Werdańska, część pierwsza. A więc podziękuję wam tutaj za uwagę i widzimy się w części drugiej. Trzymajta się, pa pa!